To jest podcast z pasją o mocnych stronach. Odcinek dwieście pierwszy, dziewięć kłamstw o pracy. Nazywam się Dominik Juszczyk, pokazuję, że warto działać intencjonalnie, dzieląc się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zaczynamy trzecią setkę odcinków i dzisiaj chciałbym opowiedzieć o pracy w kontekście książki Marcusa Buckinghama i Ashleya Goodalla, której tytuł się brzmi dziewięć kłamstw o pracy i podtytuł to jest Niekonwencjonalny poradnik dla krytycznie myślącego lidera. I tak naprawdę jak czytałem tę książkę, ta książka jest wydana w oryginale w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ja ją czytałem w dwa tysiące dwudziestym, czyli dwa lata temu. Zrobiła na mnie duże wrażenie. Pomyślałem, że to jest świetna książka nie tylko dla liderek, liderów, ale też dla wszystkich osób pracujących, bo jest tam całkiem sporo informacji, co według badań jest istotne, żeby nam się dobrze pracowało, żeby ta praca była też skuteczna i efektywna. I to mi się właśnie bardzo podoba w tej książce, że to jest pokazane na tle wielu, wielu badań, opisane w szczegółach, są opisane rzeczy, które nie działają i są podane sposoby, jak sobie z tym radzić, jak rozwiązywać te rzeczy, które, które nie działają. I tak szczerze, to ten odcinek przekładałem w planie nagrywania chyba już od czerwca. Jest teraz październik, bo nie do końca byłem przekonany, że umiem o tym dobrze opowiedzieć, aż w końcu wymyśliłem, jak chcę to zrobić. Nie będę opowiadał o wszystkich kłamstwach wymienionych w książce, ale opowiem trochę o tych, które ze mną najbardziej zarezonowały, o kilku takich przemyśleniach i mam nadzieję, że w ten sposób zachęcę Was do sięgnięcia po tę książkę, bo uważam, że ona jest naprawdę, naprawdę dobra. Ja w notatkach do odcinka wrzucę zdjęcie z jak ta książka wygląda, akurat mam ją w wersji papierowej. Ma naprawdę mnóstwo, mnóstwo zakładek, a moja notatka dotycząca tej książki w Obsidianie, czyli w aplikacji, której używam do prowadzenia notatek, jest jedną z najdłuższych, z najdłuższych notatek. Ale zanim przytoczę, przytoczę te kłamstwa i te moje, opowiem o moich wnioskach, to przeczytam Wam fragment ze wstępu, który ze mną już zarezonował. Także to, co teraz będę, będę mówił, to jest cytat z książki. Kiedy ktoś pyta, jak naprawdę pracuje się w Twojej firmie, uznajesz, że nie ma co opowiadać o panelach słonecznych i bogato zaopatrzonej stołówce, lecz skupiasz się na przyziemnych sprawach. Mówisz o sprawach trywialnych, o podziale zadań, faworyzowaniu niektórych osób przez menedżerów, sposobach rozwiązywania sporów, zjawisku odbywania prawdziwych, merytorycznych zebrań dopiero po zakończeniu oficjalnych Awansowaniu ludzi, terytorialności zespołów, dystansie władzy dzielącym najwyżej postawionych menedżerów od całej reszty ludzi, szybkości rozchodzenia się w firmie dobrych i złych wieści, poziomie uznania dla pracowników oraz o tym, czy wyżej cenione są wyniki pracy, czy umiejętność lawirowania i uprawiania polityki. Schodzisz do najbardziej podstawowych realiów wykonywania pracy i próbujesz wyjaśnić, jak naprawdę postrzegają firmę ludzie zajmujący najniższe szczeble hierarchii. Koniec cytatu z książki. I jak to przeczytałem, to tak naprawdę jest. Przypomniałem sobie jeszcze, jak pracowałem na etacie i ktoś pytał, jak się pracuje w firmie, no to mówiłem właśnie o tym, jak mi się współpracuje z ludźmi, jak, jaka jest atmosfera, w jaki sposób mogę się, mogę się rozwijać. Nie mówiłem o tym, jakie są benefity i tak dalej, tylko mówiłem właśnie o tym, jak mi się w tej firmie, firmie pracuje. I teraz jak słyszę osoby, które są wokół mnie i je pytam, co robisz, jak ci się tam, jak się tam czujesz, jak, jak się tam, ci się tam pracuje, to słyszę też bardzo podobne właśnie aspekty pracy. I, i to też jest coś, co mnie przekonało do tej książki, że ta książka właśnie próbuje spojrzeć pod ten, pod ten poziom powierzchowności. No dobrze, tytuł jest dziewięć kłamstw o pracy, więc może zacytuję te dziewięć kłamstw, a potem o nich opowiem. Pamiętajcie, że to, co mówię, to są kłamstwa według autorów, czyli oni nazywają, że to jest pewna powszechna wiedza i wiele osób uważa, że to jest prawda, ale oni stwierdzają nie, to jest kłamstwo i tak naprawdę prawda jest inna. Prawdziwe stwierdzenia są inne. I na samym końcu tego odcinka przytoczę dziewięć prawd o pracy, albo właściwie dziewięć sparafrazowanych tych kłamstw, żeby były prawdziwe, przytoczonych przez autorów. Kłamstwo pierwsze. Dla ludzi ma znaczenie to, w jakiej firmie pracują. Kłamstwo drugie. Najlepszy plan prowadzi do sukcesu. Kłamstwo trzecie. Najlepsze firmy kaskadują cele. Kłamstwo czwarte. Najlepsi są pracownicy wszechstronni. Kłamstwo piąte. Ludzie potrzebują informacji zwrotnej na swój temat. Tu chyba miałem najwięcej takich pytań, ale co? Przecież feedback, informacja zwrotna jest tak często powtarzana jako coś istotnego. I tak jest, ale nie, nie najważniejsza. Idę dalej. Kłamstwo szóste. Ludzie potrafią wiarygodnie oceniać innych. Kłamstwo siódme. Ludzie mają potencjał. Kłamstwo ósme. Najważniejsza jest równowaga między pracą a życiem prywatnym. Kłamstwo dziewiąte. Przywództwo to coś konkretnego i namacalnego. No i dobrze. Opowiem teraz o kilku tych, z tych kłamstw z moimi, z moimi wnioskami, może nie tyle wnioskami, przemyśleniami. Wnioski zostawię, zostawię Wam. No więc idziemy do pierwszego kłamstwa. Kłamstwo pierwsze dla ludzi ma znaczenie to, w jakiej firmie pracują. No i w sumie najpierw może pytanie do Was, jakby was, jak, jakie dla Was ma znaczenie, w jakiej firmie pracujecie, jeżeli chodzi o, o nazwę firmy, brand, markę, obszar i tak dalej. Pewnie pewne znaczenie ma, Natomiast autorzy mówią, że tak naprawdę to ta marka i to, w jakiej firmie się pracuje, ma większe znaczenie, jak się rekrutujemy, albo jak firma rekrutuje, niż dla naszej codziennej pracy. I oni twierdzą, że doświadczenie codzienności i to, co dla nas jako pracowników, pracownic ma znaczenie, to jest to, z kim pracujemy na co dzień. Z kim pracujemy na co dzień? Jeżeli jesteśmy w firmach, w zespołach, gdzie współpracujemy, gdzie jest wymagana współpraca, no to pracujemy z zespołami. Tutaj dla mnie duże, duże rozróżnienie między grupą a zespołem, czyli nawet może być kilka osób, które nie mają nawet tego samego przełożonego, tą samą przełożoną, ale nie mają potrzeby współpracować, żeby osiągnąć wspólny cel i nie są rozliczani za efekt pracy wspólnej, tylko za indywidualne, indywidualne wyniki. To dla mnie to jest bardziej grupa ludzi, którzy są zorganizowani w jakąś jednostkę, niż zespół. Zespół to jest bardziej dla mnie osoby, które potrzebują współpracować i razem coś robić, żeby razem wspólnie osiągnąć wynik i są razem za to rozliczane, rozliczani, rozliczane. Więc tak postrzegam zespół i to jest dla mnie duża, duża prawda, bo pamiętam jak, jak pracowałem ja w swoich zespołach, to to, czy ja chciałem przyjść do pracy, czy w poniedziałek się cieszyłem, czy, czy wkurzałem, że będę, że będę szedł do biura, miało dużo wspólnego z tym, z kim współpracowałem. Jeżeli lubiłem tych ludzi, miałem do nich zaufanie, wiedziałem, że razem będziemy coś robić, będziemy coś robić, razem współpracować, to generalnie nawet jeżeli to była jakaś trudna praca i jakiś był stres, no to mi się lepiej do tej pracy szło. Natomiast jeżeli akurat, rzadko tak miałem, ale były czasami takie momenty, że współpracowałem z kimś, z kim mniej chciałem współpracować, no to było to dużo, dużo trudniejsze. I w tym kontekście autorzy dają taką radę, że jak będziecie rozważać pracę w nowej firmie, to może warto zapytać, z jakim zespołem będziecie pracować i może nawet warto ten zespół, zespół spotkać. Ja wiem, że jestem zamknięty w bańce i dużo pracuję z I T, z zespołami, firmami z nowych technologii i, i trochę tu jestem przez to roz, rozpieszczony, jeżeli chodzi o, o to, jak na przykład wygląda rekrutacja i kto zabiega o pracowników, nie? Bo są branże, gdzie to pracownicy szukają pracy, ale są branże, gdzie to pracodawcy szukają pracowników, czyli w drugą stronę. Ale znam firmy, które rekrutując, jedną z części rekrutacji nie jest tylko test umiejętności, ale na przykład jest trzy cztery godziny wspólnej pracy z zespołem, czyli taki nowo kandydat, kandydatka przychodzą i spędzają kilka godzin z prawdziwym zespołem, do którego się rekrutują I tam ocena jest w dwie strony. Kandydat, kandydatka ocenia to, jak się pracowało z zespołem, ale zespół też ocenia, jak się komunikowało, pracowało z, z tą osobą, która, która potencjalnie będzie zatrudniona. Znam też osoby, które jeżeli nie miały pewności, czy chcą w danej firmie pracować, a, a były do niej rekrutowane, to prosiły właśnie też o to proaktywnie, czy mogę porozmawiać z dwoma, trzema osobami zespołu i zapytać o parę, parę rzeczy. I wiem, że w różnych branżach to jest różnie i są różne możliwości też pewnie w zależności od lokalizacji, miasta, miejscowości, regionu i tak dalej. Natomiast jeżeli tylko jest taka możliwość, to ja zachęcam, żeby, żeby takie coś sprawdzić, bo to może być, mieć duże znaczenie potem dla waszego, waszego, waszej no, przyjemności z pracy, przyjemności, ja wiem, że to jest duże słowo, że praca mi się nie kojarzy z przyjemnością, ale tak naprawdę może być miło iść do pracy i pracować. Przynajmniej takie są moje, moje doświadczenia. Drugie kłamstwo. Najlepszy plan prowadzi do sukcesu. Ono nie mówi wprost, o czym ten rozdział jest, ale to jest chyba najważniejszy rozdział w tej książce. Patrząc na to, co u mnie działo w przeszłości, ale też ja jako lider, gdzie najwięcej potrzebowałem się uczyć. A o co chodzi w tym, w tym kłamstwie? Generalnie tam autorzy mówią, że często jest tak, że tworzymy plany i te plany później dajemy ludziom i ludzie mają je realizować. I oni mówią, że to jest mało skuteczne, że dużo ważniejsze jest obieg informacji, żeby często ludziom dostarczać najbardziej aktualnych informacji, takich, które na bieżąco pozwalają im wybierać, jak realizować konkretne kroki, żeby osiągnąć cele. O celach jest mówione w kłamstwie trzecim, ale nie będę o nim za dużo, za dużo wspominał. Kłamstwo trzecie, najlepsze firmy kaskadują cele. I tutaj w tym obiegu informacji jest kilka rzeczy, które ja teraz pracując z liderami, będąc konsultantem, bardzo, bardzo ich uczę, bo pomyślcie sobie, niezależnie od tego, czy jesteście liderami, liderkami, czy pracownikami, pracowniczkami, jak często macie spotkania jeden na jeden ze swoimi przełożonymi? Czy to jest raz na tydzień, czy to jest codziennie, czy to jest raz na miesiąc, czy to jest raz na pół roku? Jak często to jest? Okazuje się, że w większości książek, nie tylko literaturze, badań i tak dalej, nie tylko w, u, w dziewięć kłamstw o pracy Buckinghama i Goodalla, jest wspomniane, że jeżeli spotykacie się rzadziej niż raz na tydzień, to to jest zbyt rzadko, że jest ryzyko, że osoby w waszych zespołach pracują nie nad tym, co nad czym powinny pracować, bo, bo nie mają najświeższych informacji. I według badań przytoczonych w tej książce, właśnie obieg informacji jest jednym z takich czynników, który sprawia, że zespoły są bardziej skuteczne, ale też, że się lepiej w nich, w nich pracuje. Tam są przytaczane też jakieś badania na zasadzie mierzenia zaangażowania i okazuje się, że Jak jest badane zaangażowanie, zapisana metodologia w książce. Jest przytoczone takie, takie dane, że gdy liderzy zespołu przeprowadzają spotkania raz w tygodniu, średnio odnotowują trzynastoprocentowy wzrost zaangażowania zespołu ludzi, a kiedy robią to raz w miesiącu, jest spadek o pięć procent, czyli jest duża różnica w tym, jak, jak ludzie są zaangażowani, mając informacje versus nie mając tych informacji. No i teraz jest też takie pytanie, czasami ja je słyszę mocno od liderów. No dobrze, chętnie bym się spotkał z każdym ludzi raz w tygodniu, ale nie mam na to, na to czasu, nie mam na to przestrzeni. Po prostu mam zbyt wielu, zbyt wielu ludzi, żeby to robić, bo jeszcze mam inną pracę. No i <laughs> tam jest takie bardzo fajne zdanie w książce. Jeżeli tak mówisz, to masz rację, masz zbyt wielu ludzi. Jako menedżer, menedżerka liniowa, liniowi, waszym obowiązkiem jest według mnie, według książek, według badań, jest utrzymywać relacje z waszymi pracownikami, pracownicami i dawać im adekwatne informacje, które pozwalają im dobrze, dobrze pracować. Stworzenie planu, danie im ludziom, skaskadowanie go w dół nie gwarantuje osiągnięcia celu, bo zmienia się rzeczywistość i to zmienia się bardzo, bardzo często. Plan tak naprawdę jest pewną abstrakcją, pewną myślą na temat przyszłości, a my nie mamy wglądu w przyszłość, nie wiemy, jakie będą właśnie różne zmienne i te plany się dosyć szybko deaktualizują. Warto je aktualizować, ale też warto na bieżąco rozmawiać z ludźmi, wiedzieć, jak się czują, co jest dla nich ważne, co jest istotne. To będzie też istotne w kontekście kolejnych, kolejnych kłamstw. Na bieżąco doceniać, pytać, czy sprawdzać, czy obszar pracy to jest ten obszar pracy, który są najlepsi, najlepsze. Dużo się dzieje na tych spotkaniach jeden na jeden, które są częste, które powinny być częste. I znowuż według badań sprzyja to i dla pracowników, pracownic, ale też dla zespołów i firm. Dobra, przeskakujemy do kłamstwa numer cztery. Najlepsi są pracownicy wszechstronni. I doskonale wiecie, w tym podcaście wiele mówiłem o talentach i o tym, że każdy i każda z nas w czymś jest lepszy, lepsza, a w czymś mamy mniejszą płynność działania i warto na poziomie osobistym umieć znaleźć to, w czym jesteśmy najlepsi, najlepsze i tam działać, tam się angażować, bo tam będziemy mieć najlepsze, najlepsze wyniki. To samo działa w zespołach. Bardzo często, jak prowadzę warsztaty, pokazuję mapę talentów zespołu, pracując z talentami Gallupa, z Clifton Strengths, słyszę pytanie od zespołów, od liderów, liderek, to jaki zespół jest najlepszy? Taki, który ma podobne talenty, czy taki, który ma różne talenty? I Gallup Akurat pracuję z tą metodologią, ale myślę, że w innych, w innych podejściach jest bardzo podobnie. Gallup mówi o tym w taki sposób, że najlepsze są zespoły, które znają swoje talenty i umieją z nich korzystać. Czyli nie takie, które mają takie same, różne, to jest trochę wtórne. Mamy świadomość, jakie ja mam jako osoba talenty, jakie mają talenty osoby wokół mnie i umiem z tego korzystać. Czyli mam tak zwa-, mamy tak zwane zespoły oparte o mocne strony. Jasne, że łatwiej nam na początku pracować z zespołami, które mają podobne, z osobami, które mają podobne talenty, no bo mają podobny sposób działania, podobny sposób myślenia, rozumiemy się szybko. Ale tak naprawdę jest też ryzyko, że popełniamy, popełniamy te same błędy. Najlepiej jest znać właśnie to, z kim pracujemy i umieć wykorzystywać te, te inne rzeczy. Ale to wymaga czasu, energii, żeby poznać, aha, ta osoba myśli inaczej, ta osoba w taki sposób reaguje na takie, takie sytuacje, ale w tym też ma łatwość działania i w tym może mi pomóc, a ja jej mogę pomóc w tym i w tym i mogę ją poprosić o pomoc w takich, w takich sytuacjach. Gdy, więc to jest najlepszy sposób patrzenia na, na zespoły. Zresztą my mamy w naszym polskim społeczeństwie, przynajmniej z moich czasów z edukacji, wyniesione takie coś, że powinniśmy być jak najbardziej wszechstronni, że nasza edukacja to bardzo, przynajmniej w tych pierwszych etapach szkoły podstawowej i średniej, bardzo skupia się na tym, żeby być jak najbardziej okrągłym. Robię teraz w powietrzu <laughs> symbol kółka, ale wy tego nie widzicie, bo uczymy się wszystkich rzeczy, dążymy do tych czerwonych pasków, czyli średniej powyżej czegoś tam, czyli średniej z wszystkich, z wszystkich przedmiotów. I to potem, potem pokutuje też właśnie w kontekście, w kontekście firmowym. Warto, warto umieć znaleźć to, w czym dane osoby są najlepsze i umieć to wykorzystywać w zespołach. Kolejne kłamstwo, właściwie kolejne dwa kłamstwa, które chciałem skomentować. Kłamstwo piąte, ludzie potrzebują informacji zwrotnej na swój temat, a kłamstwo szóste, ludzie potrafią wiarygodnie oceniać innych. Tam jest dużo mówione o tym, że systemy oceny w tam, czyli w książce na temat tych dwóch kłamstw, jest dużo badań pokazanych, że oceny, systemy oceny rocznej, tak zwane trzysta sześćdziesiąt stopni, oceny od innych osób, nie działają i uderzyło mnie to, jak bardzo było tam pokazane też na badaniach, jak często my oceniając inne osoby, bardzo ciężko jest nam ocenić te osoby obiektywnie, oczywiście zawsze robimy to subiektywnie, ale często ocena innej osoby to jest coś, co więcej mówi o nas niż o tej osobie, co my podkreślamy, czego nam brakuje, co dostaje. Mówimy o swoich potrzebach i tego, co my dostrzegamy jako warto-, wartościowe. Dlatego takie oceny innych osób raczej, raczej nie działają. Jest tutaj też trochę kontrowersyjne. Ja na początku tak myślałem, kurczę, o co chodzi? Ludzie potrzebują informacji zwrotnej na swój temat, pokazane jako kłamstwo, czyli to, co ludzie nie potrzebują informacji zwrotnej na swój temat.
No i tam jest troszeczkę inaczej to ujęte. Powiedziane jest tak, jasne, warto dawać informację zwrotną, bo inaczej dalej będziemy popełniać błędy i, i warto umieć to robić w dobry sposób, czyli wszystkie zasady dawania dobrego feedbacku tutaj są, są adekwatne. Jak najbliżej o sytuacji, nie o osobie, jak najbardziej konkretny, praktyczny, z nastawieniem na, na zmianę, w dobrym poprosić, zapytać, czy, czy dana osoba jest gotowa przyjąć ten, ten feedback. Są takie zasady, które, które dalej, dalej są adekwatne. Natomiast feedback taki korygujący nie zapewnia rozwoju w takim sensie, że on poprawia to, co nie działa, no ale nie ma tego spojrzenia do przodu, to co możemy zrobić jako następny krok rozwojowy. No i ten następny krok rozwojowy, ten popatrzenie do przodu zapewnia docenianie. I nagrałem o tym cały odcinek podcastu jakiś czas temu. Zachęcam, żeby sobie do niego wrócić. Będzie ten link umieszczony w notatkach do odcinka. Z góry dziękuję Agacie za to, że to zrobi. I to docenianie, czyli wskazywanie, co robisz dobrze, co ludzie robią dobrze, sprawia, że te osoby to dostrzegają i mogą robić to jeszcze bardziej. Co oczywiście odwołuje się do tego wcześniejszego punktu, że każdy z nas, każda z nas ma gdzieś jakieś obszary, w którym jest nam łatwiej działać. Jeżeli mamy możliwość to robić, no to będziemy skuteczniejsi, efektywniejsi i tak dalej. Więc docenianie jest bardziej istotne niż dawanie feedbacku. Nie mówię tutaj, i autorzy też nie mówią, że nie warto dawać feedbacku, no bo warto zwracać uwagę, jeżeli coś, coś nie działa. Natomiast do przodu patrzenie właśnie bardziej jest związane z, z docenianiem i, i pokazywaniem tego, co jest dobre dla ludzi, ale też dla całych, dla całych zespołów. No i znowuż możecie sobie popatrzeć, kiedy ostatnio was doceniono, ale też kiedy ostatnio wy doceniałyście, docenialiście ludzi wokół was, bo to działa w dwie strony. To nie jest tylko docenienie od lidera, liderek, lidera, li, liderki, ale też, a może przede wszystkim od ludzi siebie nawzajem w zespole. Warto, warto o tym, o tym pamiętać. Ciekawym kłamstwem i dyskusją było kłamstwo numer osiem. Najważniejsza jest równowaga między pracą a życiem prywatnym. I myślę, że przy tym kłamstwie opisanym w książce i w polskim tłumaczeniu jest użyte kilka sformułowań, które w naszej kulturze trochę mają inne znaczenie niż w języku angielskim. No bo po angielsku mówimy what you love to do, nie? Czyli co kochasz, co kochasz robić. No i w kontekście tego tłumaczenia na język polski tu jest dużo mówiono o miłości, że w pracy najważniejsza jest miłość. No i słyszycie, jak to brzmi, przynajmniej dla mnie to brzmi, brzmi dziwnie. To nie jest tylko w języku polskim, ale na przykład jak pracuję z grupami z Holandii, to dla nich też, jak mówię w kontekście nawet talentów, I love, I hate, to dla nich są to zbyt mocne określenia i oni sobie tłumaczą na, na lubię, nie lubię, ważne, nieważne, a nie miły, nie przez pryzmat miłości, love. No i myślę, że w języku polskim też jest, jest gdzieś ta bariera językowa i użyłby, użyłbym pewnie innego sformułowania.
Ale tak naprawdę to, to o co chodzi w tym punkcie, to jest to, że najważniejsze nie jest to, żeby była równowaga między pracą a życiem prywatnym, tylko to, żeby w życiu robić to, co się, to, co się lubi robić. I to też jest coś, co warto, żeby było, miało zastosowanie w pracy. I znowuż jasne, mamy bardzo różne sytuacje życiowe. Niekiedy żyjemy w takich miejscach, że nie mamy wyboru, gdzie pracujemy, pracujemy tam, gdzie ta praca jest. I to nie jest praca, w której się możemy spełniać. Ja to rozumiem. Natomiast warto pamiętać, że może gdzieś w pewnym momencie pojawi się wybór, że będziemy mieć wybór między A, B, C, D pracami i będziemy mogli, mogły sobie wybrać, ok, to teraz mając wybór, sprawdzam, czy w tej pracy oprócz tego, że kasa się będzie zgadzać, oprócz tego, że będzie się zgadzać logistyka, będę mógł robić, będę mogła robić to, co lubię robić najbardziej. Bo na koniec tygodnia, miesiąca, roku patrzymy przez pryzmat tego, ok, to czy ja czuję sens w tym, co robię, czy to, co robiłem, było dla mnie miłe, dobre, lubiłem to robić, cieszyłem się, dawało mi to satysfakcję i tak dalej. I nawet w tym, w tym rozdziale o tym kłamstwie jest zasugerowane takie ćwiczenie, które ja czasami też robiłem dla siebie w przeszłości i opowiadałem o nim też w kontekście rozgwiazdy, czyli takiego pięciu pytań w ramach wszystkiego, co robię, co chcę robić bardziej, co chcę robić mniej, co chcę zacząć robić, czego nie chcę już robić i co mogę kontynuować. Tutaj autorzy robią to w dużo prostszy sposób. Sugerują, żeby co jakiś czas dla swojej pracy zrobić sobie takie ćwiczenie dla wszystkich zadań, które robicie, zapisywać je na dwóch stronach kartki. Jedna jest zatytułowana uwielbiam to robić, a druga nie cierpię tego robić. No i tworzyć sobie taką listę zadań, zaangażowań, rzeczy, które, które wykonujecie w pracy. I jeżeli po lewej stronie, tej stronie uwielbiam, jest sporo rzeczy, które robicie, to pewnie to dla was jest coś dobrego i można też ewentualnie to optymalizować, mówić, że chcecie robić tego więcej. Ale jeżeli prawa strona dominuje i macie wybór życiowy, co chcecie robić, to może warto, warto w tą stronę iść. A jeżeli nie macie tego wyboru życiowego, no to można się zastanowić, to czego ja mogę, powinnam, chcę, nie powinnam, powinienem się nauczyć, żeby, żeby móc w przyszłości mieć szansę. I znowuż proszę, pamiętajcie, że ja jestem w pełni świadomy tego, że osoba, która jest singlem, singielką, nie ma rodziny, ma inne możliwości niż młoda mama, młody tata, czy osoba, która ma czterdzieści parę lat i jej dzieci już wyszły z domu. Tutaj tu przykłady, nie pokrywam wszystkich grup społecznych, oczywiście daję tylko różne przykłady. Więc bierzcie sobie przez ten filtr, że to, co mówię, jest możliwe na różnych etapach życia. Ja też ja, dla mnie, jak miałem dwadzieścia parę lat, było to możliwe, jak miałem trzydzieści parę lat, trochę mniej. Teraz jak mam czterdzieści parę, jest to bardziej, bardziej możliwe. Różne etapy życia wprowadzały różne, miały ze sobą powiązane różne możliwości. Natomiast świadomość tego, Pomaga mi wybierać, określać właśnie w jakim kierunku będę sobie kształtował tę pracę. Czego, co mogę zrobić na podstawie, na poziomie zmiany pracy z tym, co, co robię, żeby w przyszłości było możliwe, że będę robił więcej w ramach moich obowiązków tego, co lubię. Nawet ja teraz, będąc, prowadząc własną firmę, dosyć często się zastanawiam i patrzę, z rzeczy, które wszystkich, które robię, chciałbym robić tego więcej, a tego mniej. No i zadaję sobie pytanie, to co ja mogę zrobić, żeby to się stało rzeczywistością? Jaki eksperyment, jakie rzeczy mogę, mogę, mogę zmienić, zrobić, żeby to było, to była moja nowa rzeczywistość. Zresztą o tym też mówiłem w odcinku podcastu, który nazywał się Nie da się. Też jest w linkach do tego odcinka pod adresem n p p kropka run ukośnik dwa zero jeden, jak dwieście pierwszy odcinek podcastu. Dobra, opowiedziałem Wam trochę o moich wnioskach z kilku kłamstw, bardzo, bardzo pobieżnie. W książce to jest opisane dużo, dużo głębiej i bardzo Was zachęcam do tego, żebyście sięgnęły, sięgnęli do tej książki. Nie tylko jak jesteście liderkami, liderami, ale też jeżeli pracujecie w zespołach i albo jesteście w, na przededniu zmian w pracy, albo czujecie, że w pracy warto było coś zmienić i macie na to wpływ, to ta książka naprawdę może, może Wam wiele rzeczy pokazać. Tak jak powiedziałem, jest oparta o wiele, wiele badań, wiele doświadczeń i no warto, warto na nią spojrzeć. Obiecałem, że na końcu przytoczę zweryfikowane, sparafrazowane kłamstwa jako prawdy. Czyli co, co autorzy powiedzieli, że tak naprawdę zamiast tych kłamstw, co jest prawdą. Więc teraz, teraz o tym przeczytam w ogóle to, co jest napisane i będziemy powoli kończyć. Prawda pierwsza. Ludziom zależy na tym, w jakim zespole pracują, ponieważ to w nim naprawdę toczy się praca. Prawda druga. Najlepszy wywiad prowadzi do zwycięstwa, ponieważ świat pędzi naprzód zbyt szybko, żeby tracić czas na planowanie. Prawda trzecia. Najlepsze firmy kaskadują sens, ponieważ ludzie chcą wiedzieć, co mają ze sobą wspólnego. Prawda czwarta. Najlepsi są ludzie wyjątkowi, ponieważ niepowtarzalność jest zaletą, a nie wadą. Prawda piąta. Ludzie potrzebują uwagi, ponieważ wszyscy chcemy być podziwiani za to, kim jesteśmy, gdy osiągamy szczyty naszych możliwości. Prawda szósta. Ludzie potrafią wiarygodnie oceniać własne doświadczenia, ponieważ to wszystko, co mamy. Prawda siódma. Ludzie mają pęd, ponieważ każdy z nas inaczej porusza się po świecie. Prawda ósma. Najważniejsza w pracy jest miłość, ponieważ tak naprawdę o to właśnie w niej chodzi. Prawda dziewiąta. Podążamy za niezwykłymi ludźmi, ponieważ oni dają nam pewność. Więc to są prawdy, dziewięć prawd. Na początku mówiłem o kłamstwach, to są zweryfikowane przez autorów prawdy. Podzielę się jeszcze takimi moimi wnioskami dla mojej pracy, bo mam mini zespół, pracuję z dwoma osobami i wiem, że są dwa obszary, w których na podstawie wniosku z książki chcę być dużo lepszy, mogę być lepszy, a nie robię tego wystarczająco.
Więc chciałbym jeszcze bardziej pokazywać sens, dlaczego robimy te różne projekty, dlaczego te projekty są istotne. I pracowaliśmy nad wizją, misją, wartościami, więc jest, jest ta praca częściowo wykonana, ale myślę, że warto do tego częściej wracać. A druga rzecz, którą na pewno mogę zrobić częściej, to jest dawanie częstszej informacji, częstsza wymiana informacji, sprawdzanie, czy to, co ja mam w głowie, zostało przekazane, bo ludzie nie czytają w myślach. No nie czytają. Jak coś myślę, to nie ma, nie ma szans, żeby inna osoba to, inne osoby to wiedziały. Więc ja dla siebie też wyciągam wnioski z tego, z tej książki w tych dwóch obszarach. Jestem ciekawy, jakie wnioski dla Was przychodzą do głowy na podstawie tego, co, co tutaj opowiedziałem o tej książce, a może czytałyście, czytaliście tę książkę i też macie jakieś wnioski. Dajcie proszę znać albo pod postem n p p kropka run ukośnik jeden dwa zero jeden, a albo na Instagramie, albo na Facebooku, albo w mailu, gdzie Wam jest, gdzie Wam jest wygodniej. Na koniec przypominam, że cały czas jest dostępny e-book Modele myślowe w praktyce na, na stronie modele myślowe kropka p l, oczywiście modele myslowe kropka p l. Dostałem mnóstwo, mnóstwo recenzji, opinii, które mówią, że to jest praktyczny, bardzo konkretna pozycja i na tym mi zależało. Jakbym miał sobie wybrać, jak ludzie będą określali to, co stworzę w ramach tego e-booka, to właśnie chciałbym, żeby użyli słowa praktyczne i, i, i cieszę się, że takie rzeczy otrzymuję. Więc możecie sobie sprawdzić, zachęcam. Dużo przykładów konkretnych, praktycznych. Na koniec, jak zwykle, bardzo dziękuję, że jesteście, że słuchacie, że wracacie. Tego podcastu bez Was by nie było i bardzo jestem Wam wdzięczny, że kontynuujemy nasze rozmowy, nasze rozważania, wspólne uczenie się, bycie, bycie w drodze. Dzięki, że jesteście i do następnego odcinka podcastu. Cześć!